Co mówią o nas nasze klientki?
No i nasza przygoda tak, zaczęła się właśnie 1,5 roku temu, kiedy przyszłam do pani Agnieszki z problemem wyprysków i trądzików, a także blizn potrądzikowych. No na pewno zachwyciło mnie wnętrze, jest tutaj bardzo ładnie, estetycznie. U wszystkich pań, u których byłam, bardzo lubiłam chodzić na zabiegi. Natomiast szczególnie korzystam z usług pani Asi, która wykonuje właśnie mi masaż Kobido, pani Agnieszki i pani Ani. To jest masaż twarzy, który odblokowuje całą limfę. Jest bardzo relaksujący, antystresowy, idealny wręcz dla każdej kobiety po całym ciężkim tygodniu pracy. Zawsze, kiedy pani Asia wykonuje mi masaż Kobido, to po prostu odpływam. Korzystałam z zabiegu peelingów medycznych. Były to bardzo krótkie zabiegi i wbrew pozorom bardzo przyjemne, bezbolesne. Dodatkowo korzystałam ostatnio z Dermapena również na usunięcie blizn oraz chyba miałam też zabieg Exilis. Tak, Pani Agnieszko? Tak. Generalnie jestem bardzo zadowolona z efektów. Nie zdawałam sobie sprawy, że będą aż takie satysfakcjonujące, ponieważ po kilku seriach już widziałam znaczną poprawę po 2 miesiącach, natomiast po pół roku bardzo zauważyłam, że ta skóra mi się przebudowała i blizny się spłyciły, a pani Agnieszka za każdym razem dobiera mi zabieg i łączy te zabiegi tak, aby były bardzo skuteczne. Oczywiście jak najbardziej polecam salon Inifinite Beauty z pełnym przekonaniem i z czystym sumieniem. Na pewno pierwszym powodem jest dlatego, że tutaj podchodzi się do klienta bardzo indywidualnie, bardzo zwraca się uwagę na jego potrzeby. Dzięki temu salonowi odkryłam również swoje wewnętrzne problemy, które są przyczynami właśnie wyprysków na mojej skórze, ponieważ nie zdawałam sobie sprawy, że badania i taka profilaktyka badań krwi na przykład jest tak ważna. Wyszła akurat u mnie niedoczynność tarczycy. Gdyby nie ten salon i pani Agnieszka, pewnie dalej nie zdawałabym sobie sprawy z tego, co powoduje u mnie ten zły stan skóry i nie osiągnęłabym swoich celów.
Niezależnie od wieku zasługujesz na to, żeby być piękna. Zrób wreszcie coś dla siebie i odwiedź nasz salon w Kościerzynie.